Mój stary to fanatyk Ursusa. Cały garaż i pół obejścia zajebane częściami do siódki, trzydziestki i osiemdziesiątki. Średnio raz w miesiącu ktoś wywala się na ryj na leżącym na ziemi wałku rozrządu albo korbowodzie i trzeba jechać na pogotowie. W swoim 22-letnim życiu już chyba z 10 takich akcji miałem. Całe mieszkanie zajebane katalogami części, instrukcjami napraw czy magazynami typu rolniczy przegląd techniczny, profi, retro traktor i inne gówna. Jakiś czas temu byłem jeszcze na tyle głupi, że nauczyłem go korzystać z internetu, bo myślałem, że trochę zaoszczędzimy na tych pieprzonych gazetach. Ale teraz nie dość, że nadal je kupuje, to jeszcze siedzi na jakichś forach i grupach facebookowych dla pasjonatów traktorów i kłóci się o to, który model Ursusa jest najlepszy, albo kto odpowiada za upadek zakładów mechanicznych Ursus. Potrafi tak siedzieć cały dzień, wrzeszczeć na monitor albo nawet wypierdolić myszkę za okno. Kiedyś to już mnie tak wkurzył, że nawet założyłem tam konto i go trollowałem, pisząc w jego tematach jakieś losowe głupoty typu Ursus to złom, tylko Belarus. Matka nie nadążała wtedy z gotowaniem bigosu na uspokojenie. Jak jest ciepło, to co weekend zapierdala na jakieś zloty traktorowe. Od jakichś 5 lat w każdą jebaną niedzielę jemy obiad, a ojciec pierdoli o tym, jak to naszego polskiego Ursusa zniszczyli Ruscy i zachodnie koncerny oraz jakie to dobre ciągniki były. Jak się dostałem na studia, to przez tydzień tłumaczył wszystkim w rodzinie, że to dzięki temu, że od małego obcowałem z maszynami rolniczymi i ciężka praca w garażu przy ciągniku nauczyła mnie dyscypliny. W każdą sobotę budzi całą rodzinę o 4 rano, bo hałasuje odpalając silnik któregoś z Ursusów będących w ciągłym generalnym remoncie. Jak już wstaniemy, to na śniadaniu nawija o historii Ursusa i zawsze kończy się tym samym, że dostaje ból dupy, że te dzisiejsze ciągniki to już nie to samo co kiedyś, że tylko plastik i plastelina, a nie metal, jak to kiedyś. Robi się przy tym cały czerwony, odchodzi od stołu, klnie i idzie do garażu wertować wielką encyklopedię traktorów PRL, aby się trochę uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na święta model Ursusa C360 do składania. Oczywiście do Wigilii nie wytrzymał, tylko już tydzień wcześniej rozpakował to i składał w dużym pokoju. Ubrał się przy tym w roboczy kombinezon i taki beret traktorzysty z antenką, a potem cały dzień siedział przy stole dokręcając śrubki. Kapustę z grochem na Wigilii też oczywiście w tym stroju jadł. Gdyby mnie tylko na długość ręki ktoś dopuścił do całej produkcji ciągników w Polsce, to bym kurna wziął i wszystko spalił w pizdu. Najchętniej to osobiście zezłomowałbym każdego pieprzonego Ursusa w promieniu 100 kilometrów. Jak któregoś razu jeszcze w podstawówce miałem urodziny, to stary wziął mnie w drodze wyjątku na zlot zabytkowych ciągników do Wilkowic. Super prezent, kurwa, naprawdę. Pojechaliśmy gdzieś w pizdu daleko, dochodzimy na pole, a ojcu oczy się już świecą i oblizuje wargi podniecony. Cały dzień chodził między traktorami, robił zdjęcia i gadał z jakimiś typami w kombinezonach o mocy silnika i momentach obrotowych. Po 5 minutach już mi się znudziło, więc wyciągnąłem telefon. To ojciec się na mnie wkurzył, że nie doceniam dziedzictwa narodowego. Kazał mi usiąść naprzeciwko modelu Ursusa C45 i patrzeć na niego jak na jakiś jebany relikt. 6 godzin musiałem łazić po tej wystawie, bo to ważne, żebyś wiedział, co Polacy potrafili stworzyć.
Urodziny mam w sierpniu, więc jeszcze do tego było gorąco jak diabli i żar lał się z nieba. Wspominałem, że ojciec ma kolegę Mirka, z którym jeździ na te zloty? Kiedyś jego najlepszym kompanem był Zbyszek. Typowy Janusz z wąsem, który przez 365 dni w roku zapierdalał w polarze Ursus tylko polska moc. Byli z moim ojcem jak bracia. Zbyszek przychodził z żoną na święta, na imieniny, na kielicha. Wszystko to trwało, dopóki Zbyszek nie kupił sobie na gospodarstwo Belarusa. Raz obaj się najebali, to zaczęli się kłócić, czy lepszy jest Ursus, czy Belarus. Zaczęli normalnie nakurwiać zapasy na dywanie w dużym pokoju, a ja z matką musieliśmy ich rozdzielać. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku zadzwoniła żona Zbysia, że Zbysio spadł z rowerka i zaprasza na jego pogrzeb. Odebrała akurat matka, złożyła kondolencje, no i odkłada słuchawkę i mówi o tym ojcu, a ojciec na to i bardzo kurwa dobrze. Tak go za tego Belarusa znienawidził chłop. Wspomniałem też o arcywrogu mojego starego, czyli o ciągnikach MTZ Belarus bez homologacji. Stały się one kompletną obsesją ojca i jak na przykład w telewizji mówią coś, że gdzieś tam było trzęsienie ziemi czy coś takiego, to stary zawsze mamrocze pod nosem, że powinni w końcu coś o tych skurwysynach z MTZ powiedzieć, jak to nielegalnie rejestrowali ciągniki i wykończyli tym naszego polskiego Ursusa. Dealerem MTZ w naszej okolicy jest niejaki pan Adam. Jest on dla mojego starego uosobieniem całego zła wyrządzonego polskiemu przemysłowi ciężkiemu przez ruskie traktory i ojciec przez wiele lat toczy z nim wojnę. Raz poszedł na jakieś zebranie na targach, gdzie występował Adam i stary wrócił do domu z podartą koszulą, bo siłą go usuwali z sali, takie inby tam odpierdalał. <laughs> Po klęsce w starciu fizycznym ze zbrojnym ramieniem Belarusa ojciec rozpoczął partyzantkę internetową, polegającą na szkalowaniu Belarusa i pana Adama na forach internetowych i grupach na Facebooku. Napierdalał na niego jakieś tam głupoty, że Adam był tajnym współpracownikiem UB, albo że go widział na ulicy, jak komuś gwoździem auto rysował i tak dalej. Nie nauczyłem ojca intutor, więc skończyło się bagietami za szkalowanie i stary musiał zapłacić Adamowi 2000 złotych. A jak miał to zapłacić, to przez tydzień w domu nie dało się żyć. Ojciec chodził i kurwił na przekupne sądy, Belarusa, Adama i w ogóle na cały świat. Z jego pierdolenia wynikało, że MTZ to są jacyś masoni, rządzą całym krajem, pociągają za sznurki i mają wszędzie układy. Przeliczał też te 2000 na części do traktorów i miał ból dupy, że za tyle to by zrobił pół generalki silnika w ciapku.